Na terenie największego zakładu w regionie, elektrowni Kozienice, odnotowano pierwszy potwierdzony przypadek koronawirusa. Jak się nieoficjalnie dowiedzieliśmy, jest to mieszkaniec powiatu zwoleńskiego, dlatego przypadek ten nie będzie ujęty w statystykach naszego sanepidu. Osoby z bezpośredniego kontaktu z zakażonym zostały objęte kwarantanną. Enea Wytwarzanie w trosce o zdrowie i bezpieczeństwo pracowników oraz ze względu na strategiczne znaczenie i charakter działania już jakiś czas temu zdecydowała o podjęciu niezbędnych kroków prewencyjnych. Wszyscy pracownicy wchodzący na teren zakładu mają mierzoną temperaturę i przechodzą przez specjalne maty dezynfekujące. Obowiązuje zakaz wjazdu samochodów. Ograniczono przemieszczanie się ludzi na terenie przedsiębiorstwa. Część pracowników administracyjnych została skierowana do pracy zdalnej. Stosowane są środki dezynfekujące na terenie zakładu. Każdy z pracowników został także zaopatrzony w indywidualne środki dezynfekcyjne. Wprowadzono zaostrzone regulacje dotyczące przewozów pracowniczych. Obecnie pracownicy przy wejściu na teren przedsiębiorstwa zaopatrywani są w jednorazowe rękawice i maseczki ochronne, które bezwzględnie muszą używać przez cały dzień w pracy. Jak podkreśla rzecznik prasowy Enea Wytwarzanie Piotr Kutkowski, przygotowane są różne scenariusze działań, które będą w razie konieczności wdrażane w zależności od rozwoju sytuacji.